Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jesteśmy po ważeniu przed konferencją, przed galą Fame M M A dziesięć. Jest ze mną Piotr Szeliga, cześć, witam cię serdecznie.
Witam wszystkich serdecznie.
E, co taki jesteś dziś spokojny? Nie walczysz?
Ja? Nie, nie walczę, ale jestem cały czas w gotowości, także jestem czujny.
Czujny. A dlaczego jesteś w gotowości?
Cały czas.
Po ostatnim e, ataku?
E, chyba, znaczy po ostatnich atakach, które można zobaczyć u mnie na e, YouTubie.
Kopnięciu?
Piotr Szeliga, zapraszam serdecznie. Wiadomo, materiał jest bardzo okrojony, ale i tak widać całą prawdę e, o państwu, o państwu murańskich. To, co mówili w wywiadach, a to, co było w rzeczywistości, także serdecznie zapraszam.
Powiedz mi, jak to było z tą nogą, bo rozmawiałam właśnie z Jackiem Murańskim. E, próbowałam, bo wiesz, ja w tym momencie weszłam właśnie, jak było to kopnięcie.
No. Nawet jak, ale jakiego TikToka sobie zrobiłaś, ty dobra jesteś, najwięcej wyświetleń sobie nastukałaś, no.
E, nie? Tak, najwięcej mam?
No tak, no, no, no nie wiedziałem, no dobra, dobra, w momencie, tak.
Dziękuję wam bardzo, nawet nie wiedziałam, że mam najwięcej. To, bo weszłam w odpowiednim momencie. Widzicie, moi kochani, jak to jest, jak to jest w życiu?
Ile sobie, <laughs> dobrze, nie no, jak to, no, jak trzeba być czujnym, no, jak aparat w takich sytuacjach musi być w gotowości, także znalazłaś się w dobrym miejscu w dobrym czasie, no.
Tak. Ale tak jest w życiu. Zgadza się. I jak to się mówi, że po prostu trzeba ciężko pracować na sukces albo na, na to, co się kocha i co się chce osiągnąć i być...
Albo być, albo być w odpowiednim miejscu i, i odpowiednim czasie.
Ale trzeba wyjść, wyjść z domu, z łóżka, nie?
A co, no oczywiście, jak najbardziej.
Podnieść te cztery litery.
Nie no, oczywiście, jak najbardziej.
Dobra, no to powiedz mi, co było z tą nogą, z tym kopnięciem, bo ja właśnie wtedy weszłam, chwyciłam za aparat, mówię, wow, to na moje wejście takie dymy.
No co, no, no, już nie będę mówił na pan, więc będę mówił a, Jacek. A po prostu, no, przychodząc obok mnie, kopnął mnie w stopę, a uciekając przede mną, jeszcze tam a, po prostu zawadził o Arka kolano i, i, no i uciekł za ochronę, co można da, dalej zaobserwować a, tam u mnie na kanale.
Mhm. Jacek mówi, że podstawiłeś mu nogę.
No, i siedząc do niego tyłem. Proszę was, jak można komuś podstawić nogę, siedząc do niego tyłem, nawet nie widząc, że ktoś za nim idzie. Po prostu poczułem ból w nodze, obejrzałem się, zobaczyłem, że to jest Jacek i wystartowałem. No a po prostu jak zaczął już uciekać, to zawadził Arka, nie wiem, to wyglądało trochę, e, jakby chciał zrobić stąpa na jego kolano, ale sobie nie trafił, Arek zdążył uciec kolanem. No i, no i ruszyliśmy na niego, nie? Bo myśleliśmy, że normalnie dojdzie do starcia w takiej sytuacji, a tu jednak się okazało, że e, nie taka, nie taka baba straszna.
Jak ją malują?
Jak ją malowali, dokładnie, jak ją malowali, dokładnie.
No, bo baba jak namaluje, to wtedy jest straszne.
No.
<laughs> A może, a może odwrotnie, nie?
Albo jak się nie wymaluje, a może jak się nie wymaluje, tak?
Jak, jak, jak zmyję makijaż, to wtedy...
Nie, bo mówi się, mówi się, że jak jest Halloween, to kobiety nie musicie się malować, nie? Ale oczywiście to jest żart, także, a, nie no, to żarcik oczywiście taki.
Kolego, ja też jestem kobietą, nie?
<laughs> Nie było, no ja, nie no, oczywiście sobie żartuję, tak, to są tylko i wyłącznie takie suche żarty, na spokojnie, naprawdę, bez,
<laughs> I jak chcesz mnie przeprosić za ten żart?
no, Przepraszam, po prostu, po prostu.
Dziękuję. Przyjęte przeprosiny.
Okej.
E, jeżeli chodzi o, o zadymę, awanturę, znalazłeś się w samym centrum tych zadym.
Okay. No, nie, no nie wiem czy niechcący, no bo byłem, byłem celem tego ataku, więc no tak jak mówię, no dla mnie to jest jedno wielkie nieporozumienie, bo takie rzeczy się nie powinny dziać kompletnie na, na takich eventach.
Niechcący. Ja tak.
Wiadomo, dymy dymami, mamy jakieś spiny, okej, ale kurwa, żeby w takim miejscu robić takie rzeczy, no to jest dla mnie jedno wielkie bydło i nic więcej, naprawdę.
Czy uważasz, że po jutrzejszej walce Arka z Mateuszem ta cała sprawa ucichnie, skończy się?
Szczerze nie, to już za dużo, za dużo się działo, za dużo zostało wypowiedziane i po prostu, no myślę, że na pewno to się tak nie skończy, że to po prostu gdzieś tam słuch o tym wszystkim zaginie, bo, no bo tak nie można, nie można takich rzeczy robić i tyle. Takie rzeczy trzeba weryfikować i, i za takie rzeczy muszą być konsekwencje, no po prostu.
Mhm, poniesione.
Oczywiście, no.
I jak myślisz, jaka byłaby najlepsza weryfikacja?
Na pewno będzie najlepszą weryfikacją walka Arka z y, Atkiem, czy jak on tam ma na imię? Bo, no po prostu z At, Atkiem Murańskim, bo nie, a Jackiem nie, no co ty, jemu nie dajemy w ogóle nawet y, dojścia do takich rzeczy, bo po prostu on, jemu o to, o to chodzi cały czas.
Czyli? Jackiem? Z Mateuszem.
On chce fejmu, tak, on chce fejmu, on chce, żeby było głośno, a zresztą, ale troszkę nie, nie w tą stronę im to poszło, bo jak widzimy, no nawet u Mateusza a nie zaobserwowaliśmy żadnego sponsora na koszulce, więc a, no wiadomo, że chyba nikt nie chce być na twarzą na, na danych ciuchach, bo po prostu no źle by się to na pewno ludziom kojarzyło.
Mhm. Czyli e, walka może zweryfikować e, całą sytuację,
Na pewno, na pewno musi zweryfikować całą sytuację i mi się wydaje, że znaczy życzę tego Arkowi, żeby to się bardzo szybko zakończyło, a ciężkim po prostu nokautem i tyle.
ale się nie zakończy tak szybko.
Za to wszystko, co tam się działo, za te wyzwiska w naszą stronę, a nazywanie wieśniakami, tu inteligencja, inteligencka rodzinna, a czują się lepsi, mądrzejsi i ważniejsi, no zobaczymy, no.
Mhm.
Niech klatka weryfikuje wszystko i tyle.
E, jak myślisz, jak Arek się czuje w tej całej sytuacji?
A myślę, że, że czuje się pewnie, ma pełne wsparcie, wie, że a Team Tańcula wchodzi za nim w ogień, więc tutaj nawet nie ma a, żadnego przecinka, nie ma zająknięcia, po prostu jak się coś dzieje, to na zabój się leci i tyle, więc naprawdę nie ma się o co martwić. Tutaj cały czas czuwamy nad tym, żeby się na pewno nic głupiego nie wydarzyło dokładnie, a, a zawsze z Arkiem.
Nie wydarzyło.
Mój, Arek to jest mój, nie, Arek to jest mój przyjaciel i my sobie kiedyś powiedzieliśmy, że idziemy ze sobą w ogień i tyle.
Widziałam, widziałam, jesteś w gotowości.
I ja słowa dotrzymuję, także z mojej strony można na pewno oczekiwać tego, że idę całym sercem za nim.
Super. E, takich przyjaciół potrzebujemy jak najwięcej wszyscy.
Życzę, życzę każdemu naprawdę, żeby taką przyjaźń miał, bo w dzisiejszych czasach mamy tak, że po prostu ludzie są jak chorągiewki, gdzie zawieje lepiej, tam po prostu polecą, a to nie o to chodzi.
No ale zobacz właśnie, Arek e, się przyjaźnił z Mateuszem Murańskim.
No ale tu wyszła jakaś wyimaginowana historia z ich strony po prostu.
No i chcieli rozpętać koperkową aferę, a zrobiła się afera na całą Polskę i cała Polska śpiewa z nami, wypierdalać z Murańcami i tyle.
E, trzymam mocno kciuki za jutrzejszych wygranych i przegranych również, bo nie fajnie jest przegrywać. E, mam nadzieję, że ciebie zobaczymy, e, że cię zobaczymy już niebawem, tuż, tuż. Kiedy walka twoja?
Ja jestem cały czas w gotowości, cały czas jestem w treningu, jestem szybki, jestem zwinny, jestem wytrzymały, więc a, tylko czekam na ofertę, jaką dostanę od włodarzy. Wiem, że z kilku oponentów. Zobaczymy, kogo wybiorą. Ja kogo biorą, znaczy kogo mi dadzą, tego biorę. Wychodzę i daję z siebie wszystko po prostu. A co wyjdzie w oktagonie, to już wyjdzie.
Emocje są ogromne. Mam nadzieję, że jutro będą również duże, a może nawet jeszcze większe. Na pewno będą większe, bo jutro, jutro jest war, wojna.
No na pewno będą większe. Dzisiaj, dzisiaj, już, dzisiaj już czuć, tak, dokładnie, dzisiaj jest wojna. Znaczy jutro jest wojna, a dzisiaj już czuć te emocje, już jest ciężkie powietrze, a także jest napięta atmosfera i mam nadzieję, że jutro bardzo szybko się ona po prostu rozwiąże.
Czuć. Ciężkie.
Pójdziemy sobie później na after party i wypijemy za zwycięstwo i dokładnie.
Pójdziemy. Potańczymy. Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję ślicznie.
Dziękuję ślicznie.